Dzisiaj gramy w Brawl Stars, ale w Nulsa możecie zauważyć wszystkie postacie. Potem będą.
Bo on nie gra w prawdziwkę, tylko on gra tylko w Nulsa, nie?
No na pewno. <clears throat> Dzisiaj gramy z... Jak ty się nazywasz?
Brawl Stars i Fortnite.
Brawl Stars i Fortnite.
Wbijajcie na mój kanał!
No tak, na mój wbijajcie, na niego.
Na mój też.
Na jego też możecie. Dzisiaj sobie zagramy w sumie.
Ja mam Daryla.
Mam to. To ja zagram Surge'em. <clears throat> Potem sobie zagram w prawdziwkę. Jutro wbijajcie też na odcinek z Brawl Stars i wbijajcie na odcinek z windami.
U mnie też jest daily. U mnie ogólnie jest daily. Więc jak wbijecie już coś, to możecie wbijać codziennie. Codziennie.
A,
Dobra, nara.
Dawaj go, dawaj go. Brawo, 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 brawo. Zrobiliście to zrobił, ależ to zrobił, ależ to zrobił.
Znaczy, bo mnie, chłopie. Więc... O, uciekaj.
Dzięki.
To ty, uciekajcie.
Konnichiwa. O kur... Nie miałem gdzie.
Dobra, pierwsza runda to Rozgrzewkowa.
Dobra, nie, nie, nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie. Cicho, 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 cicho.
Rozgrzewkowa, rozgrzewkowa to jest.
Zagrajmy kimś na Kruk.
Mam zero puszek.
Kruk. Kruk. No kruk. Po prostu kruk.
Nie wiem, kogo wziąć.
Szybciej.
Dobra.
Jeśli chcecie więcej takich odcinek, to like, subik, nie zmuszamy.
Odcinek? Odcinków, poprawię go.
No dobrze, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to like, subik, nie zmuszam. Cyk, cyk, cyk. Oj, oj.
Chyba to jakiś Edgar.
Ja jestem najlepszy po prostu.
Ej, ja rozwalam Edgara, bo on zawsze łapeczkę w dół daje.
I oni się... No.
Ale Rico to jest spoko ziomeczek, on zawsze daje łapeczkę w górę.
Ja jestem dead. Chłopie.
Zamknij się.
No i dupa, jestem dead. W tym momencie.
Nie, to też była bonusowa, taka ten, no, rozgrywka, rozgrywka.
No, zawsze rozgrywkowe są trzy.
Tak.
Albo dwie.
No.
Zależy, od kiedy się zacznie wygrywać.
No, tak. Musimy wziąć...
No ja gram ogólnie Charlie.
Kim?
Charlie. Tą taką, co w kokon łapie.
A. Aha.
A ty grasz Mortisem?
Mortisem, tylko jego skineczka. Niech będzie.
Ogólnie to jak dobijecie u niego 1000 subów, to nie wiem, wymyślę jakiś specjal.
To namówię mamę, żebym skoczył z bungee.
Jak ty będziesz płakał?
No ale tego się nie robi dla widzów.
Jak będziesz skakał?
O cholera.
No akurat ty dla swoich widzów jesteś bardzo brutalny.
Chyba ty.
Zrobiłeś jakiś konkurs?
Jaki konkurs? A ty zrobiłeś?
No właśnie. Tak.
Jaki?
Normalny.
Co do wygrania?
Jakby to powiedzieć, ja nie mogę powiedzieć.
Otóż nic.
No jak nic? Do wygrania, chłopie, była subskrypcja ode mnie.
A.
Więc proszę mi tutaj nie oczerniać, że nic.
No więc tak, jeśli <clears throat> zostawicie subskrypcję, napiszecie komentarz, zostawiłem subskrypcję i zostawiłem lajka, to ja też was zasubskrybuję.
Łatwiutko.
Chyba że nie macie kanału, no to.
No ale suba możesz dać.
Sub, sub, like, sub. No. 9% mam. Niedługo to kończę.
Nie no, podłącz się.
No tak, niedługo podłączę, więc jak będzie minimalna przerwa, to nie obraźcie się. Tak.
Bo ogólnie ty na tej aplikacji nagrywasz pierwszy raz, a to można zastopować, a potem wznowić nagrywanie, więc na spokojnie.
Obraźcie się. Dwa jest. Więc czekajcie chwilę.